Cześć, witajcie na kanale M and R Travel Story. Dlaczego pierwszy raz nie zdobyliśmy planowanego szczytu? Gdzie znaleźliśmy świetny punkt widokowy, którego nie ma nawet na mapie? I co warto zobaczyć w drodze na Lofoty? Zobaczcie sami. A jeżeli tak jak my kochacie podróże, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić dalszych inspiracji podróżniczych. A teraz gotowi? Zaczynamy!
No, hejka kolejnego dnia. Wczoraj się z wami nie pożegnaliśmy, bo po prostu już padliśmy, a dzisiaj mamy trochę wcześniejszą godzinę, bo jest piąta rano i idziemy na hajka. Mamy nadzieję, że zdążymy powrócić z powrotem, bo mamy około sześć godzin do momentu wymeldowania się, a ten hajk ma zająć jakieś cztery i pół pięć godzin. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
Idziemy na jeden też z takich bardzo znanych szlaków, jeśli chodzi o Senję. Zaczyna się w tej miejscowości, w której e, mamy nocleg, więc szkoda by było nie skorzystać.
Od tego szlaku mieliśmy dość spore oczekiwania. Ścieżka prowadziła przez typowy, surowy, norweski krajobraz. Prawie od początku otworzyły się przed nami świetne widoki. Było pięknie, ale też męcząco. Może przez tempo, może przez to, że byliśmy już lekko zmęczeni. Trudno powiedzieć. A jak się skończyło? No właśnie, zaraz zobaczycie.
I po godzince dojście tutaj, trzysta dwadzieścia siedem metrów, połowa.
Wysokości.
To już nasza góra. Też tutaj jest książeczka, czy nie ma? Sprawdź.
O!
Rozmokła?
Jakaś taka po przejściach. Jezus Maria.
Ja troszkę słabizna dzisiaj jestem.
Ale zobaczymy, jakie tam podejście. Liczyłam na takie bardziej schody kamienne, a wygląda to... Rafał to porównał do polskiego małłączniaka, tak?
No trochę takie to podejście, może przesadzam, nie? Bo to jest wiadomo, że to jest krótsze niż tamto podejście, jest też niższe, bo to będą mieć trzysta metrów. Przed nami też pojawiły się te mokradła w końcu, które miały być za pierwszą górką. Ja myślałem, że one są trochę dłuższe, ale i tak kawał tego jest. No i dochodzimy do terenów trochę bardziej zamokniętych. Teraz trzeba troszeczkę uważać, żeby przejść to w miarę suchą stopą. Jednak to odpuszczamy z prostej przyczyny, bo jednak no, te mokradła przejść to jest hardcore. Monika już i tak sobie kostkę wytegowała, doszliśmy tylko do kawałka, tam dalej jeszcze jest dalej mokradło. Więc ogólnie to po prostu sobie chyba odpuścimy dzisiaj jednak mimo wszystko ten fragmencik, bo już nie chcemy się prze-, przerypywać. Tutaj jeszcze troszeczkę może gdzieś się przejdziemy kawałeczek, ale niestety ten szczyt chyba zostanie niezdobyty.
Tym razem nie dotarliśmy do końca, a jedynie do połowy naszego szlaku. Ale to wcale nie oznacza, że to było rozczarowanie. Już z połowy trasy rozpościerał się niesamowity widok. Góry, fiordy, morze, wszystko jak na dłoni. Do tego ta cisza. Taka, której nie znajdziesz nigdzie indziej. Było spokojnie, przestrzennie i po prostu dobrze. I to też ma swoją wartość.
Jesteśmy po zmianie planów całkowitej.
Aktualizacja.
Już schodzimy w dół jednak. Yy, tak jak wspominaliśmy wcześniej, nie poszliśmy w tamtym kierunku, bo
Mokradła nas przerosły. Pochłonęły mi nogę.
tak, no to po prostu nie mamy aż tyle czasu, żeby potem wracając z miejsca, żeby się zastanawiać nad tym wszystkim, dlatego
No to trzeba by obejść prawdopodobnie jakoś bokiem, troszkę górą. To by było najbezpieczniejsze.
tak.
Jak mnie wpadła ta noga i wracałam, no to potem już każdy krok sprawdzałam przez te tutaj bokiem i no dało się to przejść, ale
Czyli ogólnie wyszliśmy sobie tylko na, ten, na tą pierwszą, nazwijmy to górę, tam sobie zjedliśmy.
najdalszy ten, który jest, to już są Lofoty i prom, który płynie, to płynie z tego przedostatniego, który my widzimy, do tego ostatniego. My nie będziemy płynąć promem, tylko będziemy jechać samochodem, okrężną drogą. Prom jest dwa razy dziennie i podobno są, jest bardzo mocno oblegany w sezonie, kolejki są do wjazdu, więc nie chcemy być zależni od tej godziny tego promu.
Czasowo niewiele się skraca. Wyjeżdżamy z naszego noclegu, jest jedenasta dziesięć, pani nas ledwo co wypuściła, bo zamykała już wszystko. Jesteśmy przy aucie, zdążyliśmy wszystko przenieść. Jak tam, Moniko, nastawienie teraz twoje?
Dobrze. Jedziemy jeszcze przez wyspę Senja, a później już w kierunku Lofotów. Sam kemping bardzo polecamy, można przyjechać też z namiotem, super czyste, ciepłe łazienki, cieplutka woda, kuchnia.
Tak, tam za nami jest to miejsce, tam są kampery, a tutaj za nami stoją akurat dwa namioty w tym momencie.
Widok jest ładny, blisko jest do sklepu, także to, to super miejscowość ta.
Chodźcie, jedziemy dalej. Dobra, stwierdziłem, że jednak wolę zatankować już teraz. A tutaj jest otwieracz to. O. Nie ma jak to auto z dziewiątego roku, tu są porządne samochody. No dobra, sprawdzimy. Benzinka, dystrybutor dwa, teraz PIN, no i teraz remove card. Dobra, i teraz będziemy startować filling the pump dwa.
O, super, zadziałało to bardzo szybko. Ogólnie to zadziałało w ten sposób, że zrobiło mi blokadę na tysiąc pięćset noków. E, temporary, czyli taką chwilową. I teraz wyszło mi, że zapłacono siedemset trzydzieści jeden, czyli tak jak dokładnie tutaj wyszło. Czyli ogólnie rzecz biorąc to działa to bardzo dobrze. Ja się zawsze boję takich przedpłaconych stacji, ale tutaj po prostu zajechałem, włożyłem kartę, wpisałem PIN, po czym zatankowałem auto i wszystko działa. Tak jak na Islandii. Tyle, koniec. Jedziemy dalej. Chcieliśmy tylko pokazać jezioro z lodem w czerwcu. Tylko jedna moja uwaga, pamiętajcie też o tym, że są miejsca tak jak na przykład to, w którym w ogóle totalnie nie ma zasięgu. A jak nie ma zasięgu, to tylko mapy kropka com pomagają, w którą stronę trafić. Ewentualnie pamiętajcie, żeby nie wyłączać sobie nawigacji podczas jazdy, bo jak sobie wyłączycie nawigację podczas jazdy, że na przykład dacie wyłącz, a stracicie zasięg, to nic z tego. Jak ma-, nawigacja Google Maps złapie Wam już konkretne położenie, to Was pokieruje nawet bez internetu, teoretycznie, nie? To to będzie spoko, tylko nie można jej wyłączać. Tutaj w tym przypadku mapy trzy dają sobie radę świetnie. Mapy kropka com, przepraszam.
Jak wspominaliśmy wcześniej, jedziemy teraz do Hamn. To niewielka, malownicza osada rybacka położona tuż nad fiordem. Dziś działa tu klimatyczny resort, a miejsce to nadal zachwyca swoim spokojnym, nadmorskim klimatem.
Okazało się, że e, niestety, ale tam jest parking tylko i wyłącznie płatny i to nie da się za bardzo tego oszukać. Trzeba by było jej zapytać, bo tam jest taki parking kempingowy, trzysta noków kosztuje, żeby się zatrzymać i mieć dostęp do wody i sobie wziąć prysznic. To jest około sto złotych. Ale tutaj kawałeczek dalej za tym zjazdem znaleźliśmy właśnie taki oto, taką drogę bez przejazdu i zostawimy tutaj na chwilę samochód. Podsumowując to wszystko
Wracamy sobie już w kierunku samochodu.
i naszym osobistym zdaniem to jeżeli ktoś tutaj jest, to może wpaść przy okazji.
No, wydaje mi się, że warto, bo jest taka y, dosyć taka czysta, no <laughs> ładna taka, dopracowana w pewnym stopniu, ale to nawet ciężko to nazwać miejscowością, to jest taki kompleks hotelowy.
Hotelowy, dokładnie.
Mają chyba tutaj po prostu bardzo dużą działkę razem z tymi wysepkami na tym fiordzie.
Tak, bo to wszystko jest po prostu zamieszczone na jakby jednym.
O, jest tutaj restauracja, i... ale są też prysznice, pralnia, jeżeli ktoś, nie wiem, pod namiotem śpi, no to chociaż pola namiotowego nie mają, ale można tutaj przyjść się odświeżyć. Ładny widok jest też po prostu na tą zalesioną górkę.
Także w razie czego nie ma możliwości chyba tutaj niestety parkowania. Normalnie można tylko oczywiście za trzysta noków, tak jak wspominałem wcześniej, sobie postawić samochód.
Na cały dzień i jest się już klientem takim od razu z prysznicem i ze wszystkim.
Jest się klientem.
No dobra.
Pojedziemy teraz do kolejnej miejscowości rybackiej w kierunku miasteczka, z którego wypływają promy na Lofoty.
Tak jeszcze jedna rzecz mi się skojarzyła, bo Monika się zastanawiała, czy Norwegia jest bogatym krajem, czy biednym krajem. Ja mówię, że bogatym raczej. No i powiem wam, że jak tutaj ogólnie śmieci nie widziałem, rzeczywiście nigdzie, to w końcu koło naszego samochodu na tym takim totalnym, um, dziwnie, mie- dziwnym miejscu zauważyłem, że tutaj leżą trzy felgi aluminiowe, jak śmieci wyrzucone z oponami. I sobie tak pomyślałem, że w Polsce to by nie było tak. W Polsce to by nikt nie wyrzucił normalnie trzech felg aluminiowych.
Kolejny punkt widokowy to był czysty przypadek. Zobaczyliśmy znak na drodze, skręciliśmy z ciekawości i trafiliśmy w miejsce, którego nie znajdziecie na Google Maps.
Jako prawdziwi przewodnicy Google'a stwierdzamy, że musimy pokazać wam ten fiord z piękniejszej perspektywy. Tutaj gdzieś powinna być ścieżka, która będzie nas prowadziła na viewpoint. Gdzie ten viewpoint jest, jeszcze nie do końca wiemy. Tylko jeszcze muszę sprawdzić, czy to jest ta ścieżka, czy ta ścieżka, bo tego nie ma na Google Maps. Mapy googlowskie tego nie pokazują, a my tutaj mamy sześćset metrów do przejścia i około sto metrów przewyższenia. Wujek dobra rada się odezwał. Teraz jakbym wiedział, to bym tutaj mógł spać. W sensie przyjechalibyśmy tutaj, w to miejsce, tylko nikt o tym miejscu nie powiedział. Zaraz za wjazdem z pięćdziesiąt metrów, nawet nie. Piękny teren zielony. Chociaż powiem szczerze, tak trochę strach spać pod tym, pod tym pod tymi głazami, ale...
Podejście było krótkie i zupełnie nieuciążliwe. Idealne na szybki przystanek. Wiedzieliśmy, że może być ładnie, ale na żywo to miejsce zrobiło jeszcze większe wrażenie. Fiord otoczony surowymi zboczami, absolutna cisza i ani jednej osoby wokół. To właśnie za takie chwile kochamy Norwegię. A ten punkt na pewno zostanie z nami na długo.
No i dochodzimy do samochodu. No i jak tam, Monika, ten parking ci się podoba?
No parking jest dobry jak parking, ale chciałam pokazać, gdzie jesteśmy.
Bo jesteśmy o tutaj, o. To trzeba będzie sobie zapamiętać i byliśmy o tutaj, na końcu tego, tego fiordu. Jedziemy teraz do miejscowości Gryllefjord.
No i jeszcze pojedziemy tutaj po tych wybrzeżu tego fiordu kawałek, a potem udamy się już w kierunek tych Lofotów, które są naszym głównym celem.
To znaczy najpierw to, żeby tu stąd się udać na Lofoty, bo tutaj jest właśnie ta miejscowość Torsken obok tego Gryllefjord, gdzie da się popłynąć promem na Lofoty, ale my nie będziemy płynąć promem, tylko będziemy o tutaj wracać. Most i potem w kierunku na Narwiku.
No, Senja jest połączona, jak sprawdziłem, jednym mostem faktycznie, więc tak trzeba jechać.
Idziemy zobaczyć, co tutaj jest, bo tu nam się wydaje, że tu w ogóle kampery stoją w kolejce na przeprawę promową.
Tak, dlatego postawiliśmy auto jeszcze troszeczkę z tyłu. Prom jest o której dziewiętnastej?
Albo siedemnastej mi się wydawało.
No, jest, kurczę, godzina.
Trzecia.
No to powiem wam szczerze, że ta kolejka się wydaje mega długa.
Podobno piątym samochodem w linii może się jeszcze zmieszczą. Piąty samochód w linii każdej.
Te samochody stoją tutaj od tej godziny, czyli tutaj cztery godziny będą czekać jeszcze na prom. Czy jest jeszcze jakieś miejsce? Chyba jest. Chyba jeszcze jest. Jest, są miejsca. Są jeszcze miejsca, widzicie, tutaj jest jeszcze dość dużo. Jeżeli ktoś przepłynąłby tym promem, to by zobaczył taki piękny znak Senja. My zatem z tego miejsca żegnamy się, ale nie z wami, tylko z tą wyspą. Z prostej przyczyny, ponieważ już jest ten czas, kiedy w końcu trzeba pojechać na te Lofoty.
Zobaczymy, no straszą, że długa, droga jest długa. Mamy plan dojechać w okolice Narwiku. Pokazuje y, trzy i pół godziny samochodem. Ja zakładam, że może z pięć godzin.
Nie wiem, nie sprawdzałem.
No zobaczymy, zobaczymy, gdzie to będziemy rozkładać ten namiot, bo dzisiaj śpimy w namiocie. Może coś się trafi fajnego po drodze. Teraz wyjedziemy, będziemy wracać tym fiordem i zatrzymamy się na ostatnie takie jedzonko w plenerze tutaj na Senji.
Bardzo fajnie się jeździ, mi się strasznie podoba teraz jazda. Ja pierwszego dnia mówiłem, że no tak się jeździ.
Bo była mgła, bo był deszcz.
Mgła była, pogoda była kiepska, źle się jeździ we mgle i w deszczu po drogach, których człowiek nie zna, ale teraz po prostu jest ładnie, fajnie się jeździ tym fiordem, ładnie to wygląda, te góry, które tutaj są, są po prostu takie ostre. Ja bym ją porównał właśnie z niektórymi górami na Islandii, z tym, że na Islandii były mniej zielone.
Przed nami była naprawdę długa trasa na Lofoty. Teoretycznie można było skrócić ją promem, ale oszczędność czasu była minimalna. Była też opcja płatnej drogi, tylko że czasowo wychodziło praktycznie tyle samo, co trasa okrężna.
Więc skoro mamy spędzić kilka godzin w samochodzie, to przynajmniej w pięknych okolicznościach przyrody. Wybraliśmy więc darmową trasę i ruszyliśmy przed siebie. Oczywiście bez przerw by się nie obyło, ale dzięki temu zobaczyliśmy kilka ciekawych miejsc.
Teraz jeszcze jedziemy i Monika skoczyła jeszcze do toalety na stacji paliw, kupiła mi kawkę, bo w sumie to mi się trochę śpiąco robi, jeszcze dużo czasu przed nami. Psychicznie nie dawało mi spokoju to, że jedziemy tym samochodem, tu mi coś stuka, tu mi coś puka, tak mi się wydaje, że mało powietrza w oponie i tak dalej, więc stwierdziłem, że może sprawdźmy na wszelki wypadek to na stacji paliw. Okazało się, że wszystko jest ok, ale na Circle K na sto procent mogę to potwierdzić, na pewno są takie fajne dzyncki. Jeżeli coś takiego zobaczycie, to jest oczywiście do powietrza. Ja wolę takie niż automaty, bo przynajmniej wtedy podłączę do każdego koła, widzę, co mi pokazuje. Sprawdziłem sobie to na tym Circle K, jest jak najbardziej działające. Gdy już tak sobie jedziemy i jedziemy, to stwierdziliśmy, że chyba najwyższy czas, żeby zrobić pewien postój. No i pierwszy postój jest w Polar Parku. Niespodziewany postój, po prostu zobaczyłem piękny wodospad. Pozdrawiamy z pięknego wodospadu, którego nazwa wyświetla się teraz tutaj na dole. Warto się zatrzymać, to schodzi dosłownie pięć minut. To jest miejsce, które naszym zdaniem po drodze naprawdę warto zobaczyć.
No super jest, super jest i od razu napawa pozytywną energią.
Dobra, wracamy do samochodu. Naprawdę z tego mikrohajka. Postój wymuszony jedzeniem. No nie można nie jeść cały dzień, nic ciepłego. Znaczy no jedliśmy tam niby jakiegoś hot doga. Jest dziewiętnasta trzydzieści siedem i jesteśmy w miejscowości Bjerkvik. Postanowiliśmy, że tutaj zjemy, bo po prostu jest tutaj ładnie. Trzy osoby się nas pytały o ten palnik. Palnik Mewa Spark. Może nie jest mega szybki, ale jest mega lekki.
Tak, a będziemy jeść kremową zupę pieczarkową, jak zwykle liofoody. Zup jeszcze nie testowaliśmy, ja wybrałam sobie pomidorową z ryżem. Dobra wiadomość jest taka, że chyba jedziemy w ogóle w stronę dobrej pogody.
Ja jestem pod bardzo dużym wrażeniem tej zupy, bo ja tutaj gotuję wodę, ale zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda normalnie jak, praktycznie jak zupa w proszku z nudelkami jakimiś małymi, ale to jest bardzo fajne, bo to nie, pamiętajcie, to jedzenie nie jest jedzeniem w proszku stricte, że to jest konserwat. To jest po prostu normalna zupa, która jest odsączona. Ja nie wiem, jak oni to robią. Z wody. Ale pachnie przepysznie, po prostu aż bym zjadł ją normalnie na sucho. No ja jestem w szoku, bo pomidorówka też pachnie pomidorami i to jest, to jest szok, chociaż mi moja bardziej smakuje, bo ja tak nie, ja tak nie przepadam za pomidorową.
No ładnie pachnie naprawdę twoje.
Przy zupach wyszło dopiero, jak się okazało, że trzeba dość mocno, dość mocno je mieszać, bo ten proch, który tam jest, żeby się roz, rozmiękczył.
Ja mam krem pomidorowo-paprykowy, a ty masz krem pieczarkowy z serem gorgonzola.
Hmm. Wyczuwalny ser.
Moja jest taka dosyć kwaśnawa.
Pokażę mi się. Jak nie lubię pomidorówki, ty, ale to jest dobra.
Mhm. Twoja też jest dobra.
Ja jednak zostaję przy, przy tej pieczarce. Ogólnie to
Wyczuwalna pieczarka.
ja wyczuwalny gorgonzola według mnie. Podsumowanie zupy było ok, po prostu spoko, nie?
Mhm.
Monice smakowało bardziej niż mi, bo ja, mi trochę brakuje jeszcze kalorii.
Ale to tak zwykle bywa, że kobiety to tak bardziej zupy.
Przejechaliśmy most na Lofoty i pora było zacząć szukać miejsca pod namiot. Tylko że wcale to nie było takie proste, jakby się wydawało. W teorii dziko, a w praktyce albo znajdowaliśmy miejsce parkingowe, ale w pobliżu nie było gdzie rozbić namiotu, albo piękne miejsce na rozbicie namiotu, ale samochodu nie było gdzie zaparkować.
Okej, w końcu po wielu godzinach podróży, to znaczy o godzinie, w tym momencie mamy dwudziestą drugą dziesięć, dotarliśmy do miejsca, gdzie chcemy rozłożyć sobie kempa. Ciężko jest znaleźć, ciężko jest naprawdę znaleźć takiego kempa, w sensie miejsce, gdzie można zaparkować auto.
No tutaj wjechaliśmy na początek tych Lofotów, no i jak się rzeczywiście nie chce komuś na ogrodzie rozłożyć tego namiotu, no to na początku jest ciężko. Ale
Bardzo. I tym pięknym akcentem otwierania namiotu w takich okolicznościach przyrody, jak teraz widzicie, i Monika próbuje się odnaleźć i pełną ilością muszek, także idziemy zaraz do środka, bo tam moskitierę mamy. Żegnamy się z wami w kolejnym odcinku. Yy, ach, tych muszek jest strasznie dużo teraz. Jutro zaczynamy naszą wyprawę po Lofotach.
z tego miejsca będziemy jechać jeszcze prawie dwie godzinki do pierwszego punktu widokowego, ale mamy nadzieję, że jutro już pokażemy Wam super widoki.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!
Hej!